Sieghardni o duchowne nacos pro energię, jaką odnawia w nas święty duch. bywa tak, że w maszynie z pustycja powietrza w kolesach mały tysk i wtedy trzeba wziąć nasos czy przyjechać na zaprawkę, żeby coś z tym zrobić. I tak, bo inaczej maszyna może jechać dużo nieokonomna, albo nawet może ty do jakiejś awarii. I tak samo w naszym duchowym życiu jest takie momenty, w jakich można powiedzieć spuszczamy, tracimy powietrze, tracimy energię. Jakby nasze życie idzie bardzo ciężko, trzeba nam więcej energii włożyć w to, żeby na naprzód. Iż nie widzimy jakiegoś może sensu, jakiś różnych diewi, nie chcemy się uczyć, nie chcemy wykonywać swoich obowiązków. I to mu nam taki duchowny nasos, w jakimu jakiś w nas energię, w jakim jest Święty Duch, jaki własne może sprawy że co będziemy mały własne siły jechać dalsze, jechać w neba nieba, nowego życia, życia w pełnoti. Dlatego nie zapomnij, że Duch Święty i Oczy zawsze odnowlować Twoje siły, aby e, Ty mógł jechać w naprętku nieba.